To już kolejny film z serii V A C w C S G O nie działa. No i jak widać, naprawdę nie funkcjonuje on za dobrze, bo nadal nie mam bana. A tematem przewodnim dzisiejszego filmu są moje skiny. Jak możecie zobaczyć, postarałem się trochę tak, żeby wszystko do siebie pasowało i zarówno Cetek, jak i terrorysta ma u mnie zestaw zielonych broni. Zobaczmy, jak będzie wyglądało to w grze. A w międzyczasie powiem wam o sponsorze dzisiejszego odcinka, jakim jest reseller cheatów real dudes inc kropka com. Link do nich znajdziecie w opisie, a na ich stronie możecie znaleźć cheaty do różnych gier, takich jak G T A, C S dwa, five M. Sprzedają oni również różne spoofery, akcesoria i konta do tych gier, a z czasem ich asortyment będzie powiększał się coraz bardziej. Zaczynamy więc meczyk na mapie Vertigo jako terroryści. Niestety na Vertigo w mojej C S-owej przygodzie nie grałem za dużo. Nie jest to mapa, na której spędziłem wiele godzin, ale mam nadzieję, że będzie w porządku. Uuu, już możemy zobaczyć, jak moje zielone skiny się tutaj pięknie prezentują. Mam też zielony celownik, więc wszystko pięknie pasuje. I zaraz, oj, gościu mnie poskładał, dostałem granatem. Standardowo oczywiście pierwsza runda musi być w meczu przegrana. Nie wiem, dlaczego tak zawsze się dzieje. Wracając do rzeczy, moje skiny już pięknie sobie błyszczą na zielono. Zielony to raczej nie jest kolor, za którym jakoś wyjątkowo przepadam. Okej, dobra, poskładałem ich jakoś. Nie wiem, co tu się stało w ogóle, myszka mi się chyba zacięła, albo coś w C S-ie się wzięło, zacięło, albo w cheacie, albo nie wiem w ogóle. Nie mam pojęcia, co się wydarzyło. Tak czy inaczej, to połączenie wygląda naprawdę ładnie. Generalnie, gdybym musiał wybrać jeden kolor, który by po prostu znikł i więcej by go na świecie nie było, to zdecydowanie wybrałbym jako ten kolor zielony. I nawet nie byłoby mi wyjątkowo przykro. Ale zobaczcie, jak ładnie wygląda to całe połączenie. Dobra, ja chcę kile, lecę, jak tutaj się tyle dzieje. To ja nie nawijam o żadnych skinach, tylko zabijam, no i pozabijałem. Tak to się robi, a nie inaczej. O, ziomek nalotowany hopie chyba. O, tak, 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 on jest odpalony. Uuu, dobra, mamy H V H, tylko że nie mam cheatów na H V H. Muszę sobie jakieś załatwić. Jak on leci? Jak on leci? Co tu się dzieje? Zbombił każdego, no dobra. To ja tutaj podkręcam moje cheaty. Dałem mu reporta, natomiast wiem, że to absolutnie nic nie da. Ale może się mylę. Dostał. O, co tu się dzieje? Granat. Teammate mnie zabił granatem, a ja tu mogłem taką akcję ugrać. Ale nie, rzucił we mnie granat. Czemu on rzucił we mnie granat? Ja tak łatwo cheaterom nie odpuszczam, będę walczył do końca. Zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie, natomiast wątpię. Okej, wyszło coś z tego, zabiłem dwóch. Trzech. Koniec zabawy, koniec. Jak cheatujemy, to cheatujemy. Wykręciłem aimbota na maksa, tam dwóch we mnie się wcelowuje. No okej, jeden został. I to jest cheater, który sam strzela, ja byłem przekonany, że on nie strzela. Że nie ma takiego cheata. To lipa. Ale poskładałem wielu. A ten co robi najlepszego? Podszedł do okna i się gapi, no super. Nie jestem za bardzo pewien co do taktyki, którą powinienem obrać. Natomiast umarłem. A mój teammate popełnił samobójstwo. Co to jest za mecz? Nie wnikam, tak czy inaczej spróbujemy. Mam teraz ustawionego triggerbota, który jest cały czas odpalony. Zaraz dostałem skana przez ścianę. Co tu się stało? Czemu każdy umarł? Tak o? Ja też? Ale on mnie zabił. Co tu się dzieje w ogóle? Nigdy takiej komedii w C S nie widziałem. W życiu, ani razu. Co to jest? Nie no, oni tam po prostu przez okno wyskakują generalnie.
Mega zabawa. A ja tu robię kille. Ja się nie przejmuję takimi rzeczami jak cheaterzy. <laughs> Hehe, ciekawe czemu. Jakim prawem anti-cheat nie jest w stanie tego wykryć? Ja na moim koncie gram tak długo na cheatach, na tym koncie, na którym teraz jestem i nie mam bana. Ten gość jest jeszcze bardziej odpalony i też nie dostaje bana. Nie wiem, co trzeba było zrobić, żeby aż tak schrzanić anti-cheata w grze, ale gratuluję, udało wam się to. Tutaj ściągnąłem typka, tutaj gościu mnie ściągnął, okej, bo w biegu chciałem na niego tak wślizgnąć się, ale niestety to nie Fortnite, to nie Warface, tutaj wślizgów nie mamy. Zapamiętać. Mój team oczywiście znowu się cały zabił. Wyskoczyli przez okna. Zabiłem. Taka ciekawostka, cały mój team wyszedł z gry. To nie tak, że oni się zabijają, ich nie ma. Oni sobie poszli i dostaną teraz bana za to, że ich nie ma w grze. Ściągnąłem. Ściągnąłem, nie mamo, nie mamo. Nie ściągnąłem. O, tak blisko było. Teammate teammate'a zabił. Okej, ja już nie zadaję pytań. Najwięcej śmierci miałem w tym meczu. Dziękuję za <laughs> pokazanie takiej statystyki. Ja nie mam akurat cheatów pod Rage, tylko pod Legita, tym bardziej nie pod H V H, więc efekty tego były takie, jak możecie zauważyć.